Monitoring zdarzeń w iPersonel. Jeżeli chcesz mieć pewność, że o niczym ważnym nigdy nie zapomnisz, pozwól, by iPersonel przypomniał Ci o tym, co wymaga Twojego działania. Z tej prezentacji dowiesz się, jak ustawić alerty kadrowo-płacowe, jak grupować powiadomienia, jak sprawnie obsługiwać zdarzenia, jak korzystać z funkcji monitorujących. Dzięki iPersonel możesz zdefiniować alerty kadrowo-płacowe odnoszące się do pilnowania terminów ważności, np. badań lekarskich, szkoleń BHP czy uprawnień do wykonywania zawodu. Aby mieć wgląd do tych zdarzeń, przejdź do zakładki Komunikaty, która znajduje się w górnym menu. Wygenerowana lista komunikatów poinformuje Cię o bieżących wydarzeniach wymagających uwagi. Zobaczyć możesz tam trzy typy komunikatów. Błąd oznacza, że na przykład dany pracownik nie ma ważnej umowy czy badań lekarskich. Ostrzeżenie ma charakter informacyjny i przypomina o kończącej się ważności dokumentów. Z kolei sukces to potwierdzenie pomyślnej integracji iPersonel z zewnętrznymi systemami, np. takimi jak portal pracownika. Aby wyświetlić posegregowane powiadomienia, wystarczy przeciągnąć nagłówek powód do obszaru nad kolumną. Zdarzenia są pogrupowane, dlatego w każdej chwili możesz zobaczyć, czy dzieje się coś ważnego, co wymaga Twojego działania. Do wyboru masz także podział ze względu na typ komunikatu czy datę jego utworzenia. Wszelkie zdarzenia wymagające Twojego działania możesz obsłużyć od razu z poziomu otrzymanego alertu. iPersonel daje możliwość łatwego przejścia do powiązanego ze zdarzeniem miejsca w systemie. Przykładowo, w przypadku zgłoszenia o końcu ważności badań lekarskich, system przekieruje Cię do danych zatrudnienia konkretnego pracownika, gdzie znajduje się zakładka Badania i szkolenia. Na dole ekranu znajdziesz opcję Generuj skierowanie. Kliknij w nią, a następnie wybierz interesujący Cię wzór z listy. W ten sposób utworzenie skierowania na badania lekarskie będzie wymagało od Ciebie zaledwie kilku kliknięć. Formularz wskazanego przez Ciebie skierowania będzie automatycznie uzupełniony danymi osobowymi pracownika bez konieczności ich ręcznego wpisywania. Po wykonaniu danej czynności potwierdź komunikat jako zrealizowany. Spowoduje to jego usunięcie z centrum powiadomień. Dzięki temu będziesz miał tylko na liście zadania do wykonania. iPersonel automatycznie monitoruje zdarzenia kadrowo-płacowe, a także daje Ci możliwość sprawdzenia ich w każdej chwili. Do tego celu służy sekcja funkcji monitorujących. Zawarte w niej funkcje pozwalają wygenerować aktualne na dany moment komunikaty z wybranej kategorii lub wykonać przeliczenie sumarycznych danych, takich jak limity urlopowe czy staż pracy. System w łatwy i szybki sposób wygeneruje dla Ciebie komunikat i poinformuje, co wymaga Twojego działania. Wszystkimi powiadomieniami możesz dowolnie zarządzać. Przechodząc do sekcji Kadry, a następnie Ustawienia, określisz, z jakim wyprzedzeniem chcesz otrzymywać powiadomienia dotyczące danej kategorii. Dzięki temu dostosujesz alerty do Twoich potrzeb i uzyskasz pewność, że o niczym ważnym nigdy nie zapomnisz.